Halo, halo, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Dzisiaj postanowiłam nagrać film starym moim telefonem, który gdzieś tam w szufladzie był od kilku lat nieużywany, więc pewnie kamera nie jest taka dobra jak wcześniejsza, ale już podłączam, moment, moment, podłączam mikrofon, więc mam nadzieję, że będzie trochę lepszy <clears throat> dźwięk niż ostatnie filmy. Kupiłam też już nowy telefon, ale <clears throat> jeszcze nie przyszedł i właściwie nawet nie dostałam jeszcze potwierdzenia. No nieważne, telefon nieważne. Dzisiejszy temat mojego filmu to jest takie narcystyczne akuku. I co to znaczy, za chwilę Wam powiem. Tylko może jeszcze gdzieś przyczepię sobie ten mikrofon. Mam nadzieję, że dźwięk będzie lepszy niż do tej pory. Jestem osobą, która doświadczyła przemocy narcystycznej. Nagrywam moje filmy już od kilku lat. Mój kanał nie jest o problemach osobowościowych ludzi, że tak powiem. Właściwie jest o relacjach damsko-męskich. I to doświadczenie, które teraz mam, no jest dla mnie traumatycznym doświadczeniem, dlatego że po tym, jak nauczałam, właściwie mówiłam o tym, że istnieje płeć męska, <laughs> istnieje kobieta, mężczyzna i istnieje polaryzacja między nimi, to nie wiedziałam, że istnieje też taka traumatyczna polaryzacja między katem a ofiarą i że może być tak, że nawet jeżeli odrobiliśmy już lekcję kobiecości i jesteśmy kobietą w relacji z mężczyzną i wydaje nam się, albo mi się wydawało, że już wszystko wiem o relacjach, to jeszcze nie wiedziałam, że pod postacią zwykłego człowieka może się ukrywać demon w znaczeniu złych intencji, który szuka swojej ofiary w taki sposób, żeby była totalnie do niego dopasowana, czyli szuka takiej ofiary, która będzie nadwrażliwa, będzie miała dużo zasobów, wszelkiego rodzaju zasobów, no i którą będzie łatwo oplątać, dlatego że ma w sobie jakieś niedokochanie, właśnie szuka, jest jakąś taką osobą, która pragnie miłości w swoim życiu. I taka osoba, narcyz ukryty, o której mówię na moich ostatnich nagraniach, to taka osoba, która oszukując na miłość, czyli nie mając tak naprawdę żadnej empatii, nie mając w sobie prawdziwych uczuć miłości, udaje miłość, bo ma złą wolę. Prawdziwa miłość, ostatecznie ta agape, o której często mówię, to jest to nasza dobra wola, że życzymy drugiemu człowiekowi dobrze, I to nie jest ta miłość eros ostatecznie, ale prawdziwa, głęboka miłość pochodząca od Boga to jest życzenie drugiemu człowiekowi dobrze i współpraca z tym człowiekiem, aby on wzrastał, aby on zbliżał się do Boga, aby był kochany, tak, aby był w życiu szczęśliwy. Wybieramy tą osobę nawet za cenę często gdzieś jakiegoś takiego, może to źle to ujęłam, ale no tak jak męczennik odda swoje życie za przyjaciół swoich, tak? Że osoba głęboko empatyczna jest w stanie przyjąć na siebie cierpienie, żeby ta druga osoba mogła wzrastać. I to jest taka miłość agape, to wyrażona w Jezusie Chrystusie, który umarł za nas na krzyżu. I w tym filmie chciałabym Wam powiedzieć, że ja nie zmieniłam swojego zdania i myślę, że Bóg bardzo szybko pokazał mi, z kim mam do czynienia, właśnie dlatego, że mnie chroni. I ja wiem, że niebo i piekło istnieje. I nie zazdroszczę tym ludziom, którzy pod wpływem cierpienia wybierają zło w swoim życiu. Bo ten wzrost duchowy nasz polega na tym, że w chwili cierpienia wybieramy ostatecznie dobro. I wtedy nasza dusza rośnie i my wzrastamy i zbliżamy się do nieba. Dlatego mimo moich trudnych doświadczeń nadal wybieram dobro i dalej wierzę, że nawet ofiara z siebie za drugą osobę jest prawdziwą miłością, ale trzeba bardzo uważać, dlatego że nawet pod postacią normalnego człowieka z krwi i kości może się ukrywać demon, który właśnie tym jest zainteresowany, aby nas oszukać na miłość, czyli wziąć od nas tą energię dla siebie. Ale ja wiem, że oni ostatecznie i tak przegrają. Nawet jeżeli przez jakiś czas nas oszukują i musimy przejść przez traumę, to jest to dla nas dane po coś, żebyśmy wzrastali, żebyśmy mieli większą świadomość rzeczywistości i też walki między dobrem i złem, jaka dzieje się na świecie. Dzisiaj chcę Wam opowiedzieć o tym, jak ostatecznie odkrywa się, że ma się do czynienia z demonem. Czy będzie to demon, czyli upadły anioł, osoba duchowa, która gdzieś nas oszukuje, czy będzie to narcyz ukryty, który też jest zademoniony, czy będzie to używane zamiennie, bo ja uważam, że demon też jest narcyzem ukrytym.
A osoba żyjąca, narcyz ukryty, po prostu wybrał zło i ma złe intencje i właściwie też siedzi w piekle. W piekle nieprawdy, w piekle takiego cierpienia, gdzie ulgę mu przynosi cierpienie innych ludzi, znęcanie się nad nimi psychiczne. Jest to osoba, która najczęściej znęca się psychicznie, dlatego że boi się odkrycia i boi się ponieść wszelkich konsekwencji. I tak manipuluje, i tak postępuje, żeby jego intencje złe nie zostały odkryte i nie został zdemaskowany. Dlatego mówi się, że jest to narcyz ukryty. I z takim właśnie mężczyzną miałam w ostatnim czasie do czynienia. Przyciągnęłam go, dlatego że jestem osobą nadwrażliwą, noszę w sobie rany, jeszcze takie mam, myślę, że zabliźnione, ale mimo wszystko jakoś, no, tak jak całun turyński, ta nić jest we mnie tak przepleciona, że to we mnie jest, że to jest jakaś część mojej osobowości, że jestem dorosłym dzieckiem alkoholika. I wszystkie jakieś te traumy, one nas kształtują, naszą świadomość. No dane są nam po coś. Ja w ogóle uważam, że na tym świecie jesteśmy krótką chwilę i nie poddawajmy się tym traumom, tylko bierzmy to, co jest do wzięcia, bo niebo jest. I najlepiej, żebyśmy w pokoju, w miłości żyli już tu na ziemi, ale ostatecznie, jeżeli przejdziemy to życie, nie decydując się w sercu na zło dla innych ludzi, to dojdziemy do nieba, gdzie już to cierpienie traumatyczne nie będzie dostępne, bo tam nie ma dostępu diabeł. Natomiast tu na ziemi diabeł ma do nas jeszcze dostęp i należy nauczyć się rozeznawania duchowego, no i też rozeznawania tego, kim kto jest w relacjach damsko-męskich. Moim tematem, jeszcze raz powtarzam, jest takie demoniczne akuku. I ja dzisiaj chciałabym tak krótko przyrównać właśnie narcyza ukrytego do takiego zboczka, ale nie do takiego seksualnego zboczka, ale posłużę się tym, tylko do takiego człowieka, który zboczył w swoim myśleniu, nie? I taki narcyz odkryty, w znaczeniu wielkościowy, który się ujawnia, którego widzimy, to ja bym przyrównała go, chociaż i to myślę, że na końcu zrozumiecie, dlaczego przyrównuję, do takiego zboczka, którego gdzieś można spotkać w parku, który się obnaża, bo ma taką właśnie zboczoną potrzebę seksualną. Ale są też tacy ukryci zboczeńcy, którzy potrafią jakąś osobę porwać z ulicy I trzymać w swojej piwnicy, dręczyć ją tam, czy nawet gwałcić, a tak naprawdę, a na zewnątrz są postrzegani zupełnie jako normalni ludzie, normalni sąsiedzi, w białej koszuli chodzą do pracy i nie dają tego po sobie poznać. I ja chciałabym tutaj porównać tego narcyza ukrytego do tego drugiego zboczeńca, który na zewnątrz wszystko wygląda ok i trudno jest właściwie poznać, że z tą osobą jest coś nie tak. Tak jak demon nie ma ciała i myślisz sobie, że on nie istnieje, może tak myślisz, że nie istnieje, to zapewniam cię, że istnieje, tylko się ukrywa. Więc z taką osobą, narcyzmem ukrytym i tak wszyscy mamy do czynienia. Natomiast ten narcyz mój ukryty został przeze mnie zdemaskowany w momencie, kiedy zaczął robić mi takie akuku. Ja chcę porównać takie akuku właśnie najpierw do takiego zboczeńca, którego kiedyś spotkałam na przystanku autobusowym. To był taki przystanek zaszklony, ale jak się odwróciłam, to widziałam, co jest z tyłu, nie? Znaczy przystanek, no taki boks plastikowy z pleksy, tak? I on podszedł z tyłu, z parku i zaczął się obnażać z tyłu. Jak ja się odwróciłam, to było takie, no takie może nie traumatyczne przeżycie, ale się bardzo wystraszyłam i uciekłam z tego przystanku, tak? Ale to było takie właśnie akuku, nie? Że podszedł mnie z tyłu i chciał spowodować taki szok psychiczny, żebym ja się wystraszyła, żeby zczerpać tą moją energię lęku, strachu, szoku na siebie. Ale tak naprawdę to nie są to ludzie najbardziej niebezpieczni, nie? Natomiast kiedy ja byłam jeszcze w zakonie, to miałam tą słynną moją już walkę z demonami wręcz, kiedy diabeł oszukał mnie również na miłość, tak jak oszukuje narcyz ukryty. Myślałam, że moje łaski mistyczne pochodzą od Boga, a podszywał się pod nimi diabeł, kopiując Boga i jego działanie, kopiując miłość Boga do człowieka. Ja zorientowałam się, że coś jest nie tak, kiedy zaczął mi robić w głowie takie kuku, nie? Kiedy dawał mi obrazy zeschizowane już, kiedy działy się rzeczy ze mną takie, gdzie ja zaczęłam się bać, że ja choruję na schizofrenię. I jemu o to chodziło, żebym ja się rozchorowała. Na szczęście pomoc uzyskałam od kościoła Od Kościoła Świętego, który dał mi dobre rozeznanie i pomógł mi na tej drodze uwalniania od tej przemocy demonicznej, od tego znęcania, od tego uwikłania też właśnie, nie? No tyle, że taką podobną traumę przechodziłam, bo trzeba było wyjść z tej iluzji miłości, która była fałszywym doświadczeniem, nieprawdziwą miłością, nie? Że to wszystko, co przeżyliśmy, to była iluzja. I w tej przemocy narcystycznej ta ofiara, często odizolowana w ogóle od środowiska, ale to jest inny temat filmu, to jak narcyz izoluje swoją ofiarę, żeby ona nie mogła otrzymać w ogóle pomocy od zewnątrz, żeby sama nie wiedziała, gdzie jest. To jest trochę inny temat. Bardzo chętnie go poruszę, natomiast dzisiaj chcę mówić o tym akuku, nie? Że ostatecznie ta wola właśnie nawet człowieka może być tak zła, że na samym końcu to on robi takie akuku. I to jest różne akuku. Dla kogoś z boku, kto nie jest w tej nici pajęcznej owinięty, to akuku może nie być tak silne, żeby ten człowiek mógł tak się czuć, że ktoś mu robi z mózgu sieczkę, że tak powiem, nie? Że go próbuje doprowadzić do choroby psychicznej, czyli akuku. Ale tak naprawdę narcyz ukryty ma taką intencję. Niesamowite. Tak zły, tak zszedł na stronę zła, że do tego stopnia to robi, ale w sposób zawoalowany. Że kiedy pojawia się to akuku, to ty sama już nie wiesz, czy ty jesteś zdrowa psychicznie, czy nie. Czy ty jesteś zdrowy, bo to oczywiście narcyzem może być również kobieta. I <clears throat> takie proste przykłady. Nawet ktoś z was mi wysłał film, gdzie kobieta się dzieli, że no wysyła mężczyznę po bułki razowe, on wraca z chlebem razowym. I ktoś powie, no puknij się w głowę, co to za różnica. I ten mężczyzna też, ten jej mąż mówi, no co to za różnica, ty nie doceniasz tego, że poszedłem do sklepu. A ona już wie, że on to robi specjalnie, nie? Że on to robi specjalnie, żeby wydobyć z niej tą traumatyczną energię cierpienia i przekraczającą cierpliwość, którą człowiek może znieść. Bo to są niby małe rzeczy, to są takie szpile, które ci wbija, ale one są nagminnie wbijane I ten sok z ciebie życiowy jest tak wysysany dzięki temu, że ty umierasz, tak? Psychicznie, mentalnie, życiowo. Moim przykładem są na przykład rzeczy, które ginęły mi z domu. Pierwszą rzeczą, która zginęła mi z domu, był taki sam kolczyk jak ten. No niby drobiazg, tak? Ale ja mam stuprocentową pewność, że tylko ten człowiek był u mnie w domu, kiedy mi ten kolczyk jeden zginął. Bo mam dowód, nawet mam zdjęcie, że ja jestem w domu w tych kolczykach i od razu chcę je znaleźć, bo chcę odłożyć na swoje miejsce kolczyki i jest tylko jeden. Nigdzie na zewnątrz nie byłam, tylko on był u mnie w domu. Ale oczywiście komu potrzebny jest kolczyk drugi, nie? To nie są jakieś szczególnie drogie kolczyki, 10 euro kosztowały, więc no myślisz sobie, no facet przecież nie wziął ci kolczyka, tak? Więc szukasz. Jeden dzień szukam, nie odkurzam, żeby przypadkiem mi tam do odkurzacza nie wleciało, tak? Jeden dzień szukam, drugi dzień szukam i nawet mu mówię, słuchaj, zginął mi kolczyk, byłeś w tym czasie, ty może gdzieś przez przypadek wpadło ci do torby, czy może wziąłeś tego kolczyka? Gdzież tam? Nie, no co ty, po co mi twój kolczyk w życiu, nie? Ale potem, aha, no i oczywiście chodziło o to, żeby mnie doprowadzić do wyzyskania tej energii szukania. Ja nienawidzę szukać, wiecie, to jest dla mnie coś takiego, jak człowiek musi czegoś szukać i nie może dużo znaleźć, to traci cierpliwość, tak? I jemu o to nasze wkurzenie chodzi. No w każdym razie potem ginęły mi inne rzeczy i on nigdy do tej pory się nie przyznał do jakiejkolwiek rzeczy, która mi zginęła. A jedna rzecz zginęła mi na bank i to jestem w 100% pewna, bo ten kolczyk to ja nie, no szukałam wszędzie, w kanapach, no ile to już było kilka miesięcy temu, to było na początku naszej znajomości, tak? I to nie chodziło nawet o zabieranie mi rzeczy, które były wartościowe, ale żeby doprowadzić mnie do takiego stanu, kiedy ja tracę cierpliwość przy szukaniu czegoś, tak? I to jest takie, to było takie moje podstawowe akuku, nie? Że które się zaczęło powtarzać. I w pewnym momencie zginęła mi kolejna rzecz z domu i przypomniał mi się taka historia jednego Żyda, ja film o nim nagrywałam, może gdzieś tu podłączę, bo to jest bardzo, bardzo mocne też. On dzieci szukał po lesie, po nalocie, kiedy się chowali w lasach i wołał ich imiona po tym lesie, aż w końcu we snach te dzieci zaczęły do niego przychodzić, mówiąc mu, tato, już nas nie szukaj. I mi to tak się pojawiło, taka prawda wewnętrzna w pewnym momencie, jak znowu szukałam jakiejś rzeczy, mówię, no przecież wiesz, gdzie to położyłaś, tak? Otwierasz szufladę i masz swoje akuku, nie?
Już nas nie szukaj, nie? Już nie szukaj dłużej tej miłości, bo to szukanie też polegało między innymi na to, że ja wierzę w tą miłość, że on nie mógł tego zabrać, tylko on mógł to zabrać. To znaczy, że gdzieś położyłam, a może gdzieś wyszłam, wiecie, to myślenie takie głębokie, że może ja jednak gdzieś byłam, może coś robiłam, może coś się stało, nie? No nie, tak? I przyszło mi takie bardzo głębokie też przekonanie, już nas nie szukaj, nie? Tak jak ten Żyd, że ta miłość już umarła, że ona w ogóle nie istniała, nie? Że trzeba się pogodzić ze stratą i śmiercią. Bo to wyjście z tej iluzji miłości polega też na tym, że musisz przyznać, że ten człowiek, w którym się zakochałaś, nie istnieje. I że ta miłość niebiańska, której doświadczyłaś, nie istnieje. I że trzeba się z tym pogodzić i wyjść z tej iluzji. I to tak boli, tak? I to tak boli, bo jeszcze są wspomnienia. Jedną z technik jest na pewno nie patrz za siebie, bo te wspomnienia tej pięknej miłości, tych miejsc, w których byliśmy, tych zdjęć, które zrobiliśmy, tych wspaniałych doświadczeń, które razem, tego bombardowania tej miłości, mam w sobie tyle, że za każdym razem, jak coś odpominam, to mam kolejny taki cios nożem w serce, tak? W takim duchowym tego słowa znaczeniu. Więc mi kiedyś Bóg tak pomógł w słowie z Pisma Świętego, kiedy <clears throat> mi się tak przypominało, co demon mi zrobił jeszcze w zakonie, to Bóg mi powiedział, nie wspominajcie tych wydarzeń minionych. Nie rozpamiętujcie w sercu dawnych rzeczy. Ja czynię rzeczy nowe. I idzie nowe, więc to pozytywna nowina jest taka, że niebo istnieje i przyszłość jest przed nami i nie obracajmy się, bo zamienimy się, patrząc na to zniszczenie, które się dokonało, w słup soli. Ja tak mówię też do Was, dlatego że nagrywam ten film, bo może komuś ten film pomoże, kiedy będzie doświadczał przemocy narcystycznej i będzie również tej osobie trudno uwierzyć, że ta osoba nas jednak nie kochała i że ta miłość to był fake i że to jest do przeżycia, bo jest prawdziwa miłość. I żeby wybierać w sercu zawsze dobrą wolę, dobrą intencję i wierzyć w przyszłość, i patrzeć w przyszłość, i budować nowe rzeczy, bo Bóg istnieje i jest większy od zła i zło zostało już pokonane właśnie przez ofiarę krzyża. I nie bójmy się cierpienia, bo cierpienie się skończy dla nas, którzy mamy dobrą wolę. I módlmy się za tych, którzy już teraz, nawet jeszcze za życia, żyją w takim piekle, że muszą znęcać się nad innymi, żeby przynieść sobie ulgę.
I taką osobą jest narcyz ukryty. I na tym kończę. <laughs> Dziękuję za wysłuchanie mojego filmu. Będę dalej nagrywać. Mam nadzieję. Proszę oczywiście o polubienie mojego kanału, subskrybowanie go, jeżeli jeszcze tego nie zrobiłeś. W najbliższym czasie będę kontynuować jeszcze moje filmy w temacie narcyzmu, aczkolwiek mój kanał jest takim kanałem, gdzie ja mówię o swoim doświadczeniu życiowym, jakiekolwiek one jest. Jeżeli coś mnie dotknie, to o tym mówię, a nie jest to kanał tylko o narcyzmie. Więc na moim kanale mogą pojawiać się różne filmy, natomiast na pewno będą to filmy, w których ja dotykam duchowości, dochodzę do jakiejś prawdy, do jakichś wniosków, coś odkrywam i wtedy się dzielę. Dlatego zachęcam Cię, jeżeli trafiłaś czy trafiłeś na ten kanał, dlatego że zobaczyłeś tytuł narcyzmu, to oczywiście subskrybuj mój kanał, natomiast też mówię, że na tym filmie pojawią się również w przyszłości, jak już przeprocesuję ten stan, pewnie inne tematy na moich filmach. Zapraszam, pozdrawiam, do usłyszenia już wkrótce, pa!